Cześć, siemaneczko, ziomeczki. Witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Zostawcie suba, łapkę w górę i przechodzimy do odcinka. Dzisiaj chciałem wam pokazać aplikację z pracy aukcji Ritchie Bros, ponieważ pod ostatnim odcinkiem pojawił się komentarz, jak można kupić maszyny, jak trzeba licytować. Tak więc jako pierwsze trzeba pobrać aplikację Ritchie Bros. Jest ona oczywiście darmowa w sklepie Play, Apple Store. Jak już ją pobierzecie, to ją otwieramy. Trzeba oczywiście się zalogować, utworzyć sobie konto. Ja tego nie zrobiłem, ponieważ pobrałem tą aplikację tylko na potrzeby odcinka. Tak więc możecie sobie tutaj wyszukać różne aukcje. Na przykład tutaj jedna jest w USA we wtorek 8 listopada. Druga też jest w Kanadzie we wtorek 8 listopada. Możecie sobie poszukać, jaka aukcja Was interesuje, czy na przykład w Holandii, czy w Kanadzie. Będziecie mieli tego dużo więcej, jeśli założycie konto. Potem przechodzicie budownictwo, dźwigi, furgonetki elektryczne, kompaktory, koparki, różnego rodzaju sprzęt, jaki tylko chcecie. Rolnictwo, są oczywiście traktory, ciągniki rolnicze, jakieś naczepy, samochody dostawcze, tiry różnego rodzaju. Tutaj oczywiście naczepy do tirów, pojazdy, autobusy, możecie sobie wybrać samochody, pojazdy typu SUV, pojazdy ratownicze, pick-upy, auta rekreacyjne, autobusy i autokary, pojazdy specjalistyczne, jakieś pomoce drogowe takiego tego typu. Ogólnie wszystko tutaj znajdziecie, nawet takie malutkie rzeczy, na przykład jakieś łopaty, drabiny, wszystko co tylko tak naprawdę chcecie. Myślę, że pomogłem. Dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!